Wrocławianie po ciekawym meczu pokonali we wtorek Wilki osiemdziesiąt dwa do siedemdziesięciu trzech. Ten mecz musieliśmy rozegrać nie tylko na parkiecie, ale też w naszych głowach, przyznał jeden z najskuteczniejszych zawodników Śląska.
Zaczęliśmy inaugurację we wtorek, więc, więc ten mecz na pewno był trochę więcej, więcej w każdy, każdego z nas było emocji, ale, ale po pierwszej połowie tak to było, tak to wyglądało, ale w drugiej już było lepiej i dowieźliśmy zwycięstwo do końca.
Do zdrowia i formy powraca Mantas Czesnauskis. Litewski rozgrywający podkreśla, że Śląsk w Trójmieście musi zagrać dobrą obronę. To by oznaczało też lepszy atak.
Defensywnie lepiej grać jeszcze, to wisze lepszy atak będzie, to, to, bo, bo zawsze obrona napędza atak. Oczywiście z Treflem musimy jeszcze bardziej y, grać obronie, bo, bo Trefl jest lepszą drużyną i lepszych zawodników mają.
Śląsk do Ergo Areny jedzie po wygraną, choć faworytem na pewno będą gospodarze. Drużyna z Wrocławia przy dobrych wiatrach może się pokusić o nawiązanie wyrównanej walki i niespodziankę.
Jedziemy tam y, po zwycięstwo i musimy być skoncentrowani na założeniach taktycznych w obronie, jak i w ataku, więc, y, więc na pewno będziemy zmobilizowani i, i chcieli zwyciężyć tam.
Wygrana na inaugurację spowodowała, że koszykarzom Śląska powinno grać się teraz nieco łatwiej.
Nam bardzo była potrzebna wygrana, bo, bo przegrywaliśmy przed tym parę meczów i naprawdę czekaliśmy na to zwycięstwo przy swojej publiczności, wygraliśmy, to nas bardzo cieszy. Oczywiście teraz jedziemy do Trefla, oni też wygrali pierwszy mecz, tam jest ciężki teren do wygrania, ale próbujemy wszystko, żeby wygrać.
Początek meczu w Trójmieście w sobotę o siedemnastej. Wyjazd do Chorwacji nie jest czymś nowym dla ekipy z Wrocławia. Od lat Lamot i jego karatecy odwiedzają ten kraj, by wziąć udział w jednych z większych zawodów rozgrywanych na Bałkanach.
Jedziemy do Chorwacji na, na coroczny memoriał Bośniaka, Branka Bośniaka, bohatera narodowego Chorwacji. Jedziemy czteroosobowym składem, dwóch mężczyzn, Igor Lamot i Jacek Dąbrowski, i tradycyjnie dwie nasze najlepsze zawodniczki, Agata Kaliciak i Ania Brzezicka-Bojda. Jedziemy oczywiście tam po sukces. Znamy listy startowe, przyjeżdżają najlepsi zawodnicy z całej Europy. Mam nadzieję, że na tym tle nasi fajterzy wypadną bardzo dobrze. Liczymy na, oczywiście na pierwsze miejsca.
Wrocławianie zdają sobie sprawę, że o sukces będzie trudno. Zawody będą jak co roku bardzo mocno obsadzone.
To jest jeden z najlepszych, naj, najbardziej prestiżowych turniejów w Europie. To już jest dziewiętnasty turniej, także jest budowany od wielu, wielu lat. Przyjeżdżają najlepsi zawodnicy. Można powiedzieć, że na przykład w wadze ciężkiej kobiet są same medalistki Mistrzostw Europy. Jest to taki nieoficjalna, nieoficjalny rewanż na Mistrzostwa Europy. Wszystkie najlepsze Dziewczyny są i, i, i będą walczyć. Myślę, że Agata Kaliciak i Ania Brzezicka potwierdzą swój, swój dobry, dobry kunszt i dobra, dobrą formę na tym tle. U Igora też sami topowi zawodnicy w tej samej wadze. Jacek Dąbrowski startuje, ale on jest takim zawodnikiem mniej utytułowanym i dopiero się uczy tych startów międzynarodowych, ale także liczę na, na jego dobry start.
Trener i zarazem właściciel klubu Kyokushin Karate Wrocław Jacek Lamot ma ostatnio wyjątkowe powody do radości, jest bowiem dumny z formy i postawy swojego syna.
Igor jako jedyny, bo inni zawodnicy też mieli propozycję startowania na Mistrzostwach Europy Open ze względu na kontuzję Lemieszki z, z Ełku, dostał powołanie i no, moim zdaniem bardzo sportowo i bohatersko się tutaj zachował. Powiedział jedno słowo O S, startuje na Mistrzostwach Europy Open. Wiem z innych źródeł, że inni zawodnicy w związku z tym, że to jest bardzo prestiżowa i trudna konkurencja, odmówili startu. Igor podjął wyzwanie, podjął rękawice. Mam nadzieję, że będzie startował tam z sukcesem, ale bez zbytniego, zbytniej presji, bo waży siedemdziesiąt pięć kilogramów.
Lamot rozwija swój klub, stąd otwarcie drugiej filii, która zajmuje się treningami między innymi brazylijskiego jiu-jitsu. Przed tymi fighterami pierwszy sprawdzian.
Ja y, nagle stałem się jakby reprezentantem czy dowódcą dwóch klubów sportowych, y, klubu Karate Kyokushin z, z ulicy Kościuszki i tego klubu walki z ulicy Czarnieckiego. Tam y, wiodącymi sekcjami jest Karate Kyokushin, ale także brazylijskie jiu-jitsu. Już w tej chwili pięciu chłopaków, którzy trenują niewiele, bo około roku, postanowiło wystartować na pierwszym swoim turnieju. Taki turniej będzie osiemnastego października w Bielawie. Jest to turniej ogólnopolski. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymamy mocne kciuki, są bardzo mocno fajnie trenowani przez naszych instruktorów. Myślę, że jeżeli nie teraz, to na pewno w, w najbliższej przyszłości będziemy mieli pociechę z tych chłopaków, bo naprawdę mocno trenują. Chodzę na te treningi, widzę, jak ciężko pracują, a praca plus troszeczkę talentu to jest sukces.
Szczegóły działalności obu klubów na w w w kropka karate wroc kropka p l. Wrocławski budżet obywatelski na rok dwa tysiące czternasty rozdysponowany. Prawie sto projektów ruszy do realizacji. Podzielono je na trzy progi. W grupie do stu tysięcy złotych jest ich zdecydowanie najwięcej. My dziś sprawdzamy, które projekty będą miały wpływ na poprawę naszej formy fizycznej.
sto tysięcy złotych miasto przeznaczy na budowę bezobsługowego kompleksu wspinaczkowego na wolnym powietrzu. Bouldering dla dzieci i zaawansowanych wspinaczy powstanie na terenie Parku Zachodniego. Tam też za siedemdziesiąt tysięcy powstanie siłownia. O formę fizyczną mieszkańcy miasta będą mogli zadbać w Parku Tysiąclecia. Tam również wybudowana zostanie siłownia na wolnym powietrzu. Koszt siedemdziesiąt tysięcy złotych. dziewięćdziesiąt osiem tysięcy będzie kosztować siłownia pod chmurką na Kuźnikach. osiemdziesiąt trzy tysiące natomiast będzie kosztować wykonanie projektu W zdrowym ciele zdrowy duch. Przedmiotem opracowania jest wykonanie siłowni dla seniorów, osób niepełnosprawnych, młodzieży, a także rodziców przy ulicy Kasprowicza. Kolejny taki obiekt za blisko sto tysięcy powstanie na osiedlu Pustki. Swoją siłownię za dziewięćdziesiąt osiem tysięcy będzie mieć też Park Biskupiński, za sto tysięcy Wyspa Słodowa. W drugim progu znalazły się inwestycje od stu do pięciuset tysięcy złotych. Cieszą się na pewno mieszkańcy Leśnicy. Na ich terenach za pół miliona powstanie ścieżka spacerowa dookoła stawu i siłownia zewnętrzna. Inwestycja ma na celu stworzenie miejsca rekreacji, wypoczynku, sportu dla ludzi w każdej kategorii wiekowej. Podobne obiekty za podobną kwotę powstaną też na Stabłowicach oraz Karłowicach. Zwycięzcą wrocławskiego budżetu obywatelskiego zostały projekty, które będą kosztować miasto ponad pół miliona złotych. Hitem okazał się rowerowy Wrocław. Za półtora miliona złotych powstaną bezpieczne trasy rowerowe w centrum miasta. sześćset dwadzieścia osiem tysięcy będzie kosztować zbudowanie terenu sportowo-rekreacyjnego na Biskupinie i Sępolnie. Aktywny wypoczynek dzięki kwocie półtora miliona będzie też możliwy w parku wspólnotowym Ślężański Mamut. Kierowcy doskonale zdają sobie sprawę, że to jedna z ostatnich szans na poprawienie bilansu punktowego w poszczególnych klasyfikacjach. Choć włącznie z sobotnią próbą przed zawodnikami jeszcze trzy starty, dwie ostatnie eliminacje mogą się odbywać w trudnych warunkach. Nie wiadomo, jaka aura będzie piętnastego listopada i trzynastego grudnia, czy deszczowo, czy z lodem i śniegiem. Gdyby startom towarzyszyły opady, wtedy ciężko będzie o dobre wyniki, a o sukcesie bądź porażce może decydować przypadek. Zapisy do najbliższych zawodów trwają. W dniu imprezy na obiekcie przy Rakietowej trzeba się pojawić nieco wcześniej, od godziny ósmej do ósmej czterdzieści pięć. Wszyscy zawodnicy zgłaszają się do biura zawodów. O dziewiątej rajdowcy mają możliwość zapoznania się z przygotowaną przez organizatora trasą. Każdy zawodnik ma jeden testowy przejazd. Pół godziny później następuje odprawa techniczna, a zaraz po niej rozpoczną się zawody. Wygra oczywiście najlepszy, a czasy osiągane przez poszczególnych zawodników mierzone są z dokładnością do jednej tysięcznej sekundy. Każdy fan motoryzacji i prędkości może spróbować swoich sił na torze Redeco. Do rywalizacji we wrocławskiej lidze Time Attack i we wrocławskiej lidze rajdowej może przystąpić auto dopuszczone do ruchu. Koniecznym wymogiem jest posiadanie ważnego ubezpieczenia. Auta niestandardowe mogą startować na zasadach specjalnych po ustaleniu z organizatorem.
Jednym pojazdem może startować maksymalnie pięciu zawodników. Start na torze Redeco przewidziany jest na godzinę dziewiątą pięćdziesiąt.